Szanowni Państwo, w moim najnowszym filmie opowiem Państwu o naszych działaniach w sprawie zbrodni w Katyniu w czasach prezydentury Lecha Kaczyńskiego. Ta sprawa była ważnym aspektem zaplanowanej na dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku jego wizyty w Katyniu i stanowi polityczne tło katastrofy smoleńskiej. Uzmysławia również rolę Katynia w polsko-rosyjskich relacjach. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, a także wesprzyjcie mój kanał, za co z góry dziękuję. A złotymi patronami kanału są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago, a także pan Patryk Krupiński z Luksemburga.
Dostałem przed chwilą informację, złą informację, jeśli tak mogę powiedzieć, z, ze Smoleńska. Prezydencki samolot rozbił się w Smoleńsku.
Gdy rankiem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku dotarły do nas informacje o katastrofie samolotu z prezydentem Lechem Kaczyńskim i polską delegacją na pokładzie, wielu z nas zastanawiało się, czy smoleńska ziemia nie jest dla Polaków przeklętą ziemią, bo wydarzyła się na niej kolejna wielka polska tragedia.
Podajemy to M S Z N. Za chwileczkę postaramy się połączyć z naszym reporterem Wojciechem Cegielskim z prezydenckim samolocie. Nie wiemy, na ile poważna, poważne było to lądowanie. Może rozbicie się. Trudno w tej chwili cokolwiek na ten temat powiedzieć. Wiadomo było, że prezydent miał dotrzeć na około godziny dziewiątą dwadzieścia na cmentarz katyński.
Wielu z nas bezwiednie wracało myślami do tego, co wydarzyło się w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Katyniu, gdy sowieckie N K W D zamordowało polskich oficerów, jeńców wojennych.
Prezydent
Katyń leży bowiem zaledwie osiemnaście kilometrów od Smoleńska. W tym ostatnim miała wylądować polska delegacja z prezydentem Lechem Kaczyńskim na czele, aby uczcić ofiary zbrodni w Katyniu w jej siedemdziesiątą rocznicę. Prezydent Kaczyński miał nad ich grobami wygłosić przemówienie, w którym były słowa: Katyń i kłamstwo katyńskie stały się bolesną raną polskiej historii, ale także na dziesięciolecia zatruły relacje pomiędzy Polakami i Rosjanami. Nie da się budować trwałych relacji na kłamstwie. Kłamstwo dzieli ludzi i narody. Dlatego potrzebujemy prawdy. W słowach, jakie znalazły się w przemówieniu Kaczyńskiego, była nie tylko diagnoza złych polsko-rosyjskich stosunków, ale też recepta na ich poprawę. Tą receptą miała być pełna prawda na temat zbrodni katyńskiej, której chcieliśmy od Rosji.
Słowa te polski prezydent miał wypowiedzieć w chwili, gdy w polsko-rosyjskich stosunkach działo się już źle. Oprócz wielu nierozwiązanych problemów ciągnących się latami, jeden miał dla nas szczególny wymiar. To stosunek rosyjskich władz do zbrodni w Katyniu, całkowicie odstający od naszych oczekiwań. Gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zaczęły się w Polsce polityczne zmiany, a potem te zmiany zaczęły się w innych krajach bloku sowieckiego, liczyliśmy na to, że poznamy pełną prawdę o zbrodni w Katyniu. Pierwszym sygnałem tego, że tak właśnie się stanie, był komunikat sowieckiej agencji T A S S siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, potwierdzający sowieckie sprawstwo zbrodni w Katyniu. Gorbaczow zdał sobie wówczas sprawę z tego, że dalsze zaprzeczanie sowieckiemu sprawstwu zbrodni katyńskiej kłóci się z jego polityką głasności, czyli jawności. Na następny krok sowieckich władz musieliśmy jednak nieco dłużej poczekać. Dokonał go następca Gorbaczowa, Borys Jelcyn, już jako prezydent Federacji Rosyjskiej. czternastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku na polecenie Jelcyna naczelny archiwista Rosji Rudolf Pichoja przekazał prezydentowi Lechowi Wałęsie kopię dokumentów z tak zwanej teczki specjalnej numer jeden. Ta teczka zawierała kluczowe dokumenty na temat zbrodni w Katyniu, w tym między innymi decyzję sowieckiego Biura Politycznego z piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku o rozstrzelaniu polskich oficerów, jeńców wojennych. Podejmując taką decyzję, Jelcyn pokazał, że Gorbaczow nie ujawnił najważniejszych dokumentów na temat zbrodni w Katyniu, którymi dysponował od początku swojego urzędowania. Polski Sejm w reakcji na decyzję Jelcyna wydał szesnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku oświadczenie, w którym podkreślił, że dzięki temu polsko-rosyjskie stosunki będą mogły być budowane w oparciu o prawdę. Również dzięki Jelcynowi rosyjska Naczelna Prokuratura Wojskowa uruchomiła śledztwo w sprawie Katynia i doszło do ekshumacji ciał polskich ofiar w Miednoje i w Piatichatkach z udziałem polskich ekspertów. Ale potem strona rosyjska wyhamowała swoje działania w sprawie Katynia.
Odwołano między innymi pułkownika Aleksandra Trzetieckiego, szefa rosyjskiej grupy, która zajmowała się tym śledztwem, który był zwolennikiem ścisłej współpracy ze stroną polską. Wprawdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Jelcyn złożył jeszcze wieniec pod Krzyżem Katyńskim na warszawskich Powązkach, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wyraził zgodę na budowę polskiego cmentarza wojennego w Katyniu, ale polityczny klimat dla sprawy Katynia zaczął się w Rosji pogarszać. Po jakimś czasie pojawił się nawet opór strony rosyjskiej w tej sprawie. Rosja zaprotestowała twardo przeciwko wnioskowi strony polskiej o uznanie zbrodni w Katyniu za zbrodnię ludobójstwa. Z tego właśnie powodu rosyjskie władze zmieniły nawet obowiązujący w Rosji kodeks karny, aby nigdy tak się nie stało. Rosja zaczęła również umniejszać znaczenie zbrodni w Katyniu. Nowy rozdział w polsko-rosyjskich stosunkach zaczął się wraz z objęciem urzędu prezydenta Rosji przez Władimira Putina. Ale w sprawie Katynia wszystko zaczęło się zmieniać na gorsze dopiero podczas drugiej jego kadencji. Wyraźnym tego sygnałem była decyzja rosyjskiej Naczelnej Prokuratury Wojskowej z dwudziestego pierwszego września dwa tysiące czwartego roku o umorzeniu śledztwa katyńskiego. Rosyjska prokuratura wojskowa jedenastego marca dwa tysiące piątego roku uznała również, że nie ma podstaw do tego, aby zbrodnię w Katyniu uznać za zbrodnię ludobójstwa i utajniła sto szesnaście ze stu osiemdziesięciu trzech tomów swojego śledztwa. Było już jasne, że pełnej prawdy o Katyniu możemy dochodzić tylko sami. Tego zadania podjął się Instytut Pamięci Narodowej, który uruchomił własne śledztwo w sprawie Katynia. I P N od razu spotkał się z odmową strony rosyjskiej udzielenia mu pomocy w tym śledztwie. Prawdopodobnie była ona spowodowana poparciem przez stronę polską pomarańczowej rewolucji na Ukrainie. Ale ten diametralny zwrot strony rosyjskiej w sprawie Katynia był również spowodowany otwarciem Muzeum Powstania Warszawskiego, które według rosyjskich władz zakłamuje historię drugiej wojny światowej. Rosyjska propaganda zaczęła się wówczas szeroko zajmować historią drugiej wojny światowej, siłą rzeczy także historią zbrodni katyńskiej.
Tą ostatnią zaczęła fałszować i systematycznie pomniejszać jej znaczenie. Jurij Muchin, autor filmu dokumentalnego Katyńska Podłość, przekonywał nawet do tego, że polskich jeńców rozstrzelali Niemcy. Taki pogląd zaprezentowali również deputowani rosyjskiej Dumy Wiktor Iljuchin i Andrzej Sawiliew. W wielu rosyjskich publikacjach pojawił się wtedy wątek antykatynia, czyli rzekomego wymordowania przez Polaków bolszewickich jeńców z wojny polsko-bolszewickiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Uległo to nasileniu przed obchodami siedemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej, które strona polska zaplanowała na Westerplatte pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku. Na tych obchodach pojawił się Władimir Putin z ofertą nawiązania bliskiej polsko-rosyjskiej współpracy. Putin skierował tą ofertę do premiera Donalda Tuska, który zupełnie nie zważał na to, że Putin zastawił na niego pułapkę. Dzięki wciągnięciu Tuska do tej współpracy Putin zamierzał dokonać głębokiego podziału polskiej sceny politycznej, wykorzystując do tego polskie obchody siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Na tym właśnie polegała diaboliczność oferty Putina. Jesienią dwa tysiące dziewiątego roku prezydent Kaczyński zaczął przygotowania do swojej wizyty w Katyniu. Chciał, aby zbrodnia w Katyniu stała się tym wydarzeniem w polskiej historii, które będzie konstytuowało polską tożsamość narodową. Ale Kaczyński chciał też pełnej prawdy o zbrodni katyńskiej. Wiedział, że będzie ona prawdziwym probierzem dalszych perspektyw polsko-rosyjskich stosunków. Jednak zorganizowanie wizyty w Katyniu nie mogło obyć się bez współpracy ze stroną rosyjską. Ze strony tej ostatniej płynęły już niepokojące sygnały. W styczniu dwa tysiące dziesiątego roku rosyjskie media zaczęły pisać o możliwości prowokacji ze strony polskiej. Na stronach internetowych rosyjskiego specnazu zakomunikowano nawet wprost, że za dwa i pół miesiąca będziemy obchodzić sześćdziesięciopięciolecie naszego wielkiego zwycięstwa. Te uroczystości może okryć mrokiem nasz sąsiad, Polska, przedsięwzięciami związanymi z siedemdziesięcioleciem rozstrzelania polskich oficerów w lesie katyńskim.
Gdy dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku prezydencki minister Mariusz Handzlik oficjalnie powiadomił rosyjskiego ambasadora w Warszawie Władimira Grynina, że polski prezydent wspólnie z prezydentem Rosji Dmitrijem Miedwiediewem chce pochylić się nad grobami polskich i rosyjskich ofiar, które spoczywają w lesie katyńskim, nastąpiła kolejna niepokojąca rosyjska reakcja. Agencja I T A R T A S poinformowała, że premier Putin zaprosił już polskiego premiera do wspólnego uczczenia ofiar Katynia. W tym komunikacie sugerowano nawet, że wizyta Kaczyńskiego w Katyniu jest niepotrzebna. Chwilę później ambasador Grynin oświadczył, że nic nie wie o planowanej wizycie polskiego prezydenta w Katyniu. Niemal w tym samym czasie trwały już polsko-rosyjskie rozmowy w sprawie wizyty premiera Tuska w Katyniu. Szef jego kancelarii, Tomasz Arabski, udał się nawet w tym celu do Moskwy, gdzie w jednej z tamtejszych restauracji spotkał się z Jurijem Uszakowem, zaufanym człowiekiem Putina. W czasie tego spotkania zapadły najważniejsze decyzje w sprawie organizacji wizyt Tuska i Kaczyńskiego w Katyniu. Te decyzje sprowadzały się do jednego prostego rozwiązania, aby podnieść rangę wizyty Tuska i obniżyć rangę wizyty Kaczyńskiego. Wizyta polskiego prezydenta w Katyniu miała stać się całkowicie prywatną wizytą. Putin, rozdzielając wizyty polskiego premiera i polskiego prezydenta, osiągnął swój cel. Wykopał głęboki podział na polskiej scenie politycznej. Wsparcie przez Rosjan wizyty Tuska przy jednoczesnym utrudnianiu wizyty Kaczyńskiego takiego właśnie podziału dokonało. Ale pomimo tego ludzie prezydenta Kaczyńskiego kontynuowali przygotowania do jego wizyty w Katyniu. Ostatnie tygodnie przed nią przebiegały w atmosferze dużego napięcia. W prezydenckim Biurze Bezpieczeństwa Narodowego istniało nawet przekonanie, że wydarzy się coś niedobrego w czasie tej wizyty. Chodziło konkretnie o postępowanie rosyjskich władz wobec polskiego prezydenta. Wczesnym rankiem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku Tu sto pięćdziesiąt cztery z prezydentem Kaczyńskim i polską delegacją na pokładzie wystartował z Warszawy. Dwie godziny później zaczął podchodzić do lądowania na smoleńskim lotnisku Siewiernej, ale nie wylądował. Miał rozbić się o brzozę, podchodząc do lądowania. Tak przynajmniej mówiła późniejsza wersja głoszona przez przedstawicieli rządu Tuska.
Ale katastrofa w Smoleńsku zapoczątkowała erę polsko-rosyjskiego pojednania, na co premier Tusk przystał podczas wizyty Putina w Polsce w dwa tysiące dziewiątym roku. Wiara Tuska w jej pożyteczne skutki dla Polski była tak duża, że zgodził się nawet w całości oddać śledztwo smoleńskie Rosjanom. Tusk podkreślał, że w polsko-rosyjskich stosunkach nadszedł właśnie czas, w którym uda się załatwić sprawy dotąd niezałatwione. Jedną z tych spraw była sprawa dostępu do akt rosyjskiego śledztwa katyńskiego. Chodziło konkretnie o trzydzieści pięć tomów akt tego śledztwa, w których było między innymi postanowienie o jego umorzeniu wraz z prawną oceną zbrodni katyńskiej. Dokumenty te miały znaczenie nie tylko dla Instytutu Pamięci Narodowej, który prowadził własne śledztwo w sprawie Katynia, ale także dla krewnych ofiar zbrodni, którzy w dwa tysiące siódmym roku wnieśli skargę na rosyjskie władze do Europejskiego Trybunału w Strasburgu. Pomimo wielu deklaracji prezydenta Rosji Dmitrija Miedwiediewa, a potem innych przedstawicieli rosyjskich władz, tych akt stronie polskiej nigdy nie udostępniono. Według Rosjan nie można było tego zrobić z uwagi na informacje podlegające ochronie danych osobowych. Takiej właśnie odpowiedzi Rosjanie udzielili Trybunałowi w Strasburgu, który rozpatrywał polskie skargi w sprawie Katynia. Przy okazji tej odpowiedzi wyszło również na jaw, że zbrodnia katyńska nie jest już dla Rosjan zbrodnią, a jedynie wypadkami katyńskimi. Trybunał w Strasburgu orzekł, że Rosja, umarzając śledztwo katyńskie i odmawiając krewnym ofiar wglądu do jego akt, naruszyła Europejską Konwencję o ochronie praw człowieka. Rosja pod rządami Putina nie zmieni już swojego podejścia do sprawy zbrodni katyńskiej. Nie będzie też nigdy polsko-rosyjskiego pojednania, w które w dwa tysiące dziewiątym roku uwierzył premier Donald Tusk. Ten ostatni jest dzisiaj dla Putina takim samym wrogiem, jak kiedyś był nim prezydent Kaczyński. A niewypowiedziane przez tego ostatniego słowa z przemówienia mówiące o tym, że nie da się budować trwałych relacji na kłamstwie, mają takie samo znaczenie jak wtedy, gdy miały być wypowiedziane.
Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować złotym patronom, którymi są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago i pan Patryk Krupiński z Luksemburga, a także srebrnym patronom, wśród których są panowie Dariusz Kwoka, Dariusz Wietrzykowski, Arkadiusz Strykowski, Bartosz Filip Cichy oraz Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto, Stowarzyszenie Nasza Polonia z Australii i firma informatyczna Sagitum S A. Dziękuję również pozostałym patronom, gdyż każda kwota wsparcia jest dla mnie ważna. Zachęcam wszystkich do wspierania mojego kanału, co pozwoli na jego dalszy rozwój. Teraz można to zrobić nie tylko przez Patronite. Szczególnie dla patronów zagranicznych przydatne są możliwości bezpośredniego wsparcia na YouTubie w formie jednorazowej wpłaty, klikając podziękuj, a także cyklicznych wpłat, klikając wesprzyj na dole ekranu. Wpłat można też dokonywać przez PayPal oraz bezpośrednio na moje konto bankowe, którego numer widzicie teraz na ekranie. Więcej informacji na temat wspierania kanału na różne sposoby znajdziecie w opisie pod filmem.